Sponsorem JagaTV jest Barter S.A., największy na Podlasiu importer i dystrybutor autogazu. Pomóż zrealizować marzenia trzech niepełnosprawnych kibiców Jagiellonii. Tankuj gaz na stacji Barter przy ulicy Kopernika 97 w Białymstoku, a Barter zorganizuje dla nich lot balonem. Barter. Tankuj z nami!
Ciężko po takim spotkaniu na pewno powiedzieć coś konstruktywnego, tak? Szczególnie, że przed tym spotkaniem uczulałem mój zespół, że Podbeskidzie nastawia się na stały fragment gry, no i dzisiaj niewiele brakowało, aby naprawdę była tragedia, bo przy każdym dośrodkowaniu Podbeskidzie dochodziło do sytuacji bramkowych. No i to mnie najbardziej boli, tak, że trenowaliśmy gdzieś, próbowaliśmy też na treningach ustawić się do tego ustawienia Podbeskidzia, no ale mamy tak ogromne problemy z kryciem w defensywie, że no, mimo to, że chcieliśmy potem gdzieś grać piłkę w tej wyższej połowie i mieliśmy dwie stuprocentowe sytuacje Dawida Plizgi, to jednak no nie wykorzystaliśmy tych sytuacji, no i wiadomo, jeżeli chce się strzelić tą bramkę kontaktową, no to się człowiek gdzieś z tyłu bardziej otwiera i trochę dochodzili do sytuacji. No, uczulałem ich szczególnie na Pawele, który naprawdę gra rewelacyjnie głową, dobrze gra tyłem do bramki. No, dzisiaj się to potwierdziło, no, nie poradziliśmy sobie i wydaje mi się, że klucz do zwycięstwa Podbeskidzia właśnie był Pawela i Demian, który, no, można powiedzieć, we dwóch potrafili rozbić w ogóle nasz pomysł i rozbić nas w dzisiejszym meczu, także boli to na pewno. No to gratulacje dla Podbeskidzia za zwycięstwo w walce o utrzymanie na pewno takie punkty dla nich tutaj są ważne. No a my musimy brać się ciężko do pracy, bo już w czwartek czeka nas kolejne spotkanie. Tyle, że w Pucharze Polski z Wisłą Kraków. Szybko odhaczyć ten mecz, zrobić analizę, no i skoncentrować się już na meczu wyjazdowym z Wisłą Kraków. Dziękuję.
Znaczy w zasadzie Tomek Hajto, czy trener Tomasz Hajto wszystko powiedział na temat tego spotkania. Ja tylko co mógłbym dodać, że bramki zmieniają oblicze spotkań i te dwie wcześniej strzelone bramki, które nam się udało zdobyć, po prostu zmieniły jakby, czy miały wpływ na przebieg tego spotkania. Później nam grało się zdecydowanie łatwiej, tym bardziej, że było widać, że Rysiek Zajac też ma dobry dzień, bo właśnie przy wyniku 2-0 fantastycznie się zachował w dwóch, trzech sytuacjach i to pozwoliło nam z czystym kontem i trzema punktami zakończyć to spotkanie. Dziękuję bardzo.
Może ta pierwsza okazja była trochę trudniejsza, bo to było już jedyne wyjście, jakie mogłem zrobić, to mogłem bramkarza lobować, ale przy tej drugiej sytuacji tak na chłodno już analizując, mogłem mijać bramkarza i myślę, że wtedy mecz może by się inaczej ułożył. Nie trafiłem tego, no i stało się tak, jak się stało.
Szybko zszedłeś w drugiej połowie.
Trochę dziwna wydaje się ta decyzja, bo do przerwy byłeś najlepszym graczem Jagiellonii po prostu.
Trener podjął taką decyzję i na siłę nie zostanę na boisku, bo tak nie można i no, chciał coś zmienić, może jakiegoś nowego ducha drużyny tnąć i spróbować czegoś nowego.
To chyba jak obuchem w łeb przegrać taki mecz na Podbeskidziu na dzień dobry, na wiosnę.
No, boli takie coś, już kiedyś takie coś przerabiałem i wiem, że taki start bardzo boli.
Znaczy, no powiem tak, jeżeli ja będę co mecz dokonywał nie wiadomo ilu zmian, to się okaże w końcu, że ten kierunek, który żeśmy sobie obrali, to nie jest ten kierunek, który chcemy grać. Chcemy grać w piłkę. Dzisiaj się mecz ułożył tak, że wróciło gdzieś to przekleństwo z tego pierwszego półrocza, jak przyszedłem. Gdzie tą piętą Achillesa były te stałe fragmenty gry, bo bodajże 12 straciliśmy bramek po stałych fragmentach gry. Wracamy do Białegostoku. W środę jedziemy pociągiem do Krakowa, gramy mecz z Wisłą, śpimy w Krakowie i do meczu z Zabrzem zostajemy już tutaj na terenie Śląska. Czekaliśmy do końca, kiedy zostanie wylosowane to, kiedy gramy. Okazało się, że w czwartek. Jeżeli byśmy grali we wtorek, na pewno byśmy tutaj w Bielsku zostali. Tak? Ale przy takiej możliwości, że dzisiaj graliśmy bardzo wcześnie, to wydaje mi się lepiej, jak wrócimy do domu, zrobimy dobrą analizę tego spotkania, no i będziemy się szykować do meczu z Wisłą. Ja im w przerwie meczu nawet powiedziałem jedną rzecz, bardzo fajnie się mówi i wychodzi do wszystkich po zwycięskim meczu. Na pewno nie jest łatwo wyjść po przegranym, tak? Szczególnie, że to było naprawdę słabe spotkanie w naszym wykonaniu, tak? Pogubiliśmy się momentami strasznie. Ale też trzeba podnieść głowę do góry, tak? Bo pokazaliśmy, że w piłkę potrafimy grać. Trzeba się koncentrować dzisiaj już na Wiśle. Tak, to jest dopiero pierwsza kolejka, ona niczego nie rozstrzygnie. Ona nie rozstrzygnęła, czy Podbeskidzie się utrzyma, czy spadnie, czy Jagiellonia dogoni górę, czy nie. Na pewno boli ta porażka. Ja nie umiałem nigdy przegrywać i nawet czasami po tych porażkach można powiedzieć, że źle się zachowywałem sportową złością, ale powiem tak, no, po tej porażce my nie umieramy, tak? My żyjemy dalej, my dalej chcemy grać w piłkę, no takie jest życie, tak, że no, czasami tą porażkę trzeba przyjąć i powiedzieć, no w dniu dzisiejszym nie wykorzystaliśmy, tak jak trener tu gospodarze zauważył, nie wykorzystaliśmy Dawida Plizgi dwóch sytuacji stuprocentowych. Nie wiem, jak ten mecz by wyglądał, jeżeli strzelilibyśmy bramkę kontaktową na 2-1, czy nie wkradłaby się gdzieś nerwowość w drużynie Podbeskidzia, no gdzieś i oni nas analizowali, my ich, no i dzisiaj się okazało, że no, pięta Achillesa, stałe fragmenty gry, no, jeszcze przypomnę, że jest nieuznana bramka, no to boli. Na pewno dzisiaj Wyróżniłbym Daniego Quintanę, który no to był piłkarz, który dzisiaj chciał grać w piłkę, tak? I przede wszystkim mieliśmy za dużo słabych punktów, a Quintana dzisiaj pokazał, że jest to piłkarz, który nie brał się gry brać na siebie, brał tą na siebie odpowiedzialność, utrzymywał się pod tą piłką, no ale jeżeli dwóch zawodników się wyłączy w meczu, to jeszcze człowiek sobie, to drużyna sobie jeszcze da radę. Ale jeżeli się 7, 8 wyłącza w meczu, nie chcą grać w piłkę, uciekają od odpowiedzialności, no to nie damy sobie rady nawet z trzecią ligą. Także tą świadomość musimy mieć. Przyjąć tą porażkę, okazać trochę też pokory i skromności i koncentrować się na następnym meczu. No tak jak powiedziałem, no ja już wiele porażek jako piłkarz też poniosłem. Wydaje mi się, że wolę przegrać raz 4-0, jak 4 razy po 1-0. Ta liga jest jeszcze daleka, mamy 14 spotkań, także czasami taki zimny prysznic dobrze robi.
Sponsorem JagaTV jest Barter SA, największy na Podlasiu importer i dystrybutor autogazu. Pomóż zrealizować marzenia trzech niepełnosprawnych kibiców Jagiellonii. Tankuj gaz na stacji Barter przy ulicy Kopernika 97 w Białymstoku, a Barter zorganizuje dla nich lot balonem. Barter, tankuj z nami!